26 sierpnia 1986 roku zatonął polski drobnicowiec Sopot. 3 sierpnia 1986 roku Sopot wyruszył z Gdańska do Casablanki. W drodze powrotnej statek zabrał ładunek 400 ton pulpy pomarańczowej, którą załadowano do ładowni rufowej. Chcąc zrównoważyć przegłębienie, do przedniej ładowni wlano 1100 ton wody. Statek zrobił się jednak niestabilny. Przechyły utrzymywały się na poziomie 6-7 stopni, chwilami dochodząc do 10 stopni. Woda w ładowni nie spływała samoistnie do zęs, ponieważ już wcześniej skorodowane zawory zostały zabite drewnianymi kołkami. W grodzi wodoszczelnej między pierwszą a drugą ładownią wywiercono otwory. Woda przelewała się teraz do drugiej ładowni, a stamtąd była wypompowywana. Wkrótce jednak instalacja zaczęła się zapychać. 25 sierpnia przy wyjściu z Zatoki Biskajskiej statek trafił na sztorm. Sytuacja stała się dramatyczna, ponieważ na statku znajdowały się trzy przestrzenie, w których woda miała swobodny przepływ. Przechył dochodził do 25 stopni. Ogłoszono alarm szalupowy. Pomocy jednostce udzieliła francuska stacja brzegowa oraz polski masowiec Obrońcy Poczty. Uratowano 32 osoby, całą załogę oraz płynących statkiem pasażerów. Link do podcastu o tym wydarzeniu wskaże Wam strzałka na dole filmu.